Relacja z kuchni Kamila Kusiara z ulicy Algierskiej 3A.
Algierskiej 3A.
Proszę bardzo, Angeliko. Tutaj widać sosik wspaniałej jakości, prosto ze słoika. Bo jak żeby inaczej robić. Tutaj penę, które zawzięcie miesza Kamil. To jest dobry makaron, zdecydowanie dobry makaron.
Nie ze słoika.
Nie ze słoika.
Mieliśmy również cebulę nie ze słoika.
Kucharz numer 1. Kucharz numer 2. I kuchnia. Przypraw nie będę pokazywał, bo jest ich za dużo. Nie zmieszczą się w kadrze. Mieszamy sos. Wspaniale. Dodajemy oliwy. Doskonale. Widzimy, że od razu upłynniła się nam konsystencja. Kamilu, czy możemy już odlewać makaron?
Nie.
Kamil twierdzi, że nie. Do sosu dodaliśmy wino doskonałej jakości Carlo Rossi, które nie jest w naszym posiadaniu. Półwytrawne, jak podejrzewam. Do tego pieprz świeżo mielony, nie z paczki.
Kolorowy.
Świeżo mielony, kolorowy. A sponsorem dzisiejszej imprezy jest Tyska. A, bym zapomniał. Przypraw dodaliśmy tyle do sosu, że nie warto wspominać. Jedną z nich jest przyprawa do pizzy, wyjątkowy gatunek, prosto z Indii, z importu. Ponadto użyliśmy papryki ostrej, a także oregano. O kurwa, pali się.
Dobra.